Przywitać Was w gronie certyfikowanych coachów LCC Szkoły Coachów w Opolu. Jest nam bardzo, bardzo przyjemnie, że byliście z nami, że dotrwaliście do tego momentu i że sukcesem zakończył się ten kurs, to szkolenie. Bardzo serdecznie Wam za wszystko dziękujemy i cieszymy się, że jesteśmy razem w tym gronie. Pozwólcie zatem, że wręczę certyfikaty. W związku z tym chciałbym poprosić Anię Owań.
Nie.
Aniu, gratuluję, życzę wszystkiego dobrego. Bardzo się cieszę, że możemy Cię przywitać w gronie coachów. Proszę bardzo. Ewa Kaszur. Ewuniu, serdecznie gratuluję, cieszę się. Ty wiesz, że ty nam, ja wiem, że nam troszeczkę matkowałaś, ale tak, wiesz, to tak, znaczy ja nie wiem, czy wszystkim i do końca, ja się nie czułem matkowany, w każdym razie bardzo się cieszę, wiele wniosłaś w tą grupę, dziękujemy Ci, że byłaś z nami.
Ja dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Robert Ciupek. Witam Cię, Robercie, w gronie coachów.
Dziękuję.
Serdecznie gratuluję, bardzo się cieszę. Jesteś fantastycznym człowiekiem, fantastycznym mężczyzną i na pewno jesteś osobą inspirującą. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy Cię poznać.
Dziękuję bardzo, ja też się cieszę.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Arkadiusz Ucipiński. <laughs> Witam Cię, Arku, również serdecznie w gronie coachów. Dziękujemy, że byłeś z nami. Dziękujemy Ci za wsparcie. <clears throat> Dziękujemy Ci za pomoc. Dziękujemy, że dzieliłeś się swoim również doświadczeniem. I bardzo się cieszymy, że byłeś z nami. Wszystkiego dobrego.
Również pięknie Wam za wszystko dziękuję.
Proszę bardzo. Z nieukrywaną radością chciałbym <laughs> wręczyć ten certyfikat Marcinowi.
O.
Ja wiem, że Marcinowi zburzę teraz scenariusz, że Marcin chciał uwiecznić sam siebie, ale nie będzie ci to dane. Ale masz godnego następcę.
Dziękuję bardzo.
Marcinie, gratulujemy. Naprawdę jest nam niezmiernie miło. Jesteś fantastycznym człowiekiem. Jesteś bardzo ciepły. A że coach powinien być ciepły i puchaty, to już o tym wiesz, czyli masz predyspozycję chociażby przez ten fakt.
Dziękuję bardzo.
Było nam niezmiernie miło, że byłeś z nami.
Mi również.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Proszę powiedzieć. No i teraz <clears throat> chciałbym wręczyć certyfikat Żanecie Polskiej.
Żanetko, bardzo się cieszymy. Dziękujemy, że byłaś. Są osoby, z którymi tika, klika i tak dalej, tak? I jestem. Chcę tylko powiedzieć tyle, że mówię tylko dlatego o tym, ponieważ masz w sobie naturalną sympatię, otwartość na innych ludzi, na poznawanie, jesteś wesołą, sympatyczną osobą, inspirującą szalenie, ciekawą, ciekawą poznawania świata. Bardzo się cieszymy, że byłaś z nami. Życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. No i Karolina. Zapraszamy Karolinę. Karolina. Witam Cię, Karolina, jeszcze raz. Serdecznie gratulujemy. Chcę powiedzieć tylko tyle, że jeżeli są osoby, z którymi się chciało tak wtulić, przytulić, <laughs> być blisko, z czystym sercem, być blisko, nie patrz na moją żonę teraz, <laughs> to ci nie pomoże. To chcę powiedzieć, że jesteś taką miłą, fajną, ciepłą, sympatyczną osobą, bardzo przyjazną dla wszystkich. Za to Ci bardzo dziękujemy, że byłaś. Wniosłaś właśnie to, czego jest nam potrzebne tak naprawdę codziennie w życiu. Bardzo Ci dziękujemy.
Ja również bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Krzysztof Bałuska. Krzysztofie, powiem tak. Chciałem Ci powiedzieć w żołnierskich słowach, <clears throat> ale ponieważ nigdy nie byłem zawodowym żołnierzem, to troszkę bardziej mi. W takim razie chciałbym poprosić Martynę Jankowską.
Gwiazda.
Jest takie, tak się często mówi, takie jest powiedzenie obiegowe. Ja nie wiem, czy ono jest słuszne, czy nie, ale mówi się często tak, że pierwsi będą ostatnimi, ostatni pierwszymi. W tej małej kolejce jesteś tutaj ostatnią osobą, z którą mam przyjemność rozmawiać. Ale chcę Ci powiedzieć, że jest mi niezmiernie miło. Bardzo się cieszę, że Cię spotkałem. Chcę Ci powiedzieć, że wszyscy przechodzimy jakąś drogę. Ty wiesz, że ja przeszedłem swoją drogę. Ale wiesz co? Wiara w ludzi jest najważniejsza. Miłość, otwartość, ciepłość. I to powoduje, że ludzie się wtedy otwierają. Jest cudownie, fantastycznie. Ty jesteś osobą, która może przyciągać ludzi do siebie, otwierać się przed tobą. Chcę ci powiedzieć,